Uh-huh. Let me talk to him. Let me talk to him. Let it rain.
Hejka kochani, w dzisiejszym filmiku pokażę Wam, co kupiłam Tofikowi na święta. Zacznę może od najdłużej wyczekiwanej klatki. Klatkę zakupiłam w sklepie zoologicznym Skalar po bardzo intensywnych poszukiwaniach. Jeżeli chcecie zobaczyć, jak one wyglądały, to zapraszam na kanał Justyny. Świnki morskie. Oczywiście link znajdziecie w opisie. Klatka kosztowała sto dwadzieścia pięć złotych. Jej wymiary to siedemdziesiąt centymetrów długości, czterdzieści szerokości i trzydzieści dwa wysokości. Jest otwierana na dwa sposoby. Tutaj z boku i ma taki specjalny uchwyt na palce oraz tutaj u góry, również z takim uchwytem. Co prawda klatka jest w kolorze różowym, ale przynajmniej będzie pasowała mi do pokoju. Mogłam jeszcze wybrać żółtą lub zieloną, ale to nie najlepiej komponowałoby się z tym. Jak pewnie widzicie, mata okazała się troszeczkę za krótka, ale spokojnie, niedługo ją wymienię. Kolejną rzeczą do klatki jest biała kuweta, którą dostałam od Justyny w prezencie. Na razie nie wsadzę jej do klatki, bo zajmie sporą część, ale stoi ona tu, czyli na wybiegu. Co podoba mi się w niej najbardziej, to to, że ma takie dwa uchwyty na przyczepienie do klatki. Można to również zrobić takim drucikiem. Kiedy wymienię domek, a miseczkę postawię obok, na pewno kuweta będzie w klatce. Kolejnym prezentem świątecznym jest kula smakula. Jest ona z firmy Trixie i kosztowała jedenaście złotych. Na obrazku, jak widzicie, są takie marchewki, a jeżeli ktoś by nie wiedział, to tutaj wkłada się przysmak, aktualnie znajduje się tu pietruszka, daje się śwince, a ona sobie turla w poszukiwaniu przysmaku. Osobiście mogę Wam ją polecić, ponieważ Tofik bawił się nią wczoraj całe popołudnie. No i bawi się teraz. Świnki czasem mogą się zdenerwować, kiedy przysmak nie chce wylecieć, ale myślę, że nie należy się tym martwić. Teraz kategoria jedzenie, a mniejszym suszone brokuły z Herbal Petsu. Za pięćdziesiąt gram zapłaciłam pięć dziewięćdziesiąt. Wczoraj je otworzyłam i mogę powiedzieć, że Tofikowi zasmakowały. Ostatnią już rzeczą z naszego holu jest ulubiona karma Tofika, czyli Versele-Laga Cavia Complete. Kosztowała czternaście dziewięćdziesiąt i zawiera pięćset gram. To na tyle w dzisiejszym filmiku. W komentarzach możecie się pochwalić, co wy kupiliście swojej śwince. Oczywiście, jeżeli Wam się spodobało, zostawcie łapkę w górę, komentujcie i subskrybujcie. Pa, pa! Życzę wszystkim wesołych świąt!